Witajcie. Avisana, czyli nasze krople probiotyczne. Jak wiadomo, już od wielu lat probiotyki w naszym życiu grają istotną rolę. Wspomagają naszą odporność. Im więcej bakterii probiotycznych, czyli tych dobroczynnych, tym mniej chorobotwórczych. Dlatego też wymyśliliśmy nasz produkt Avisana, czyli kropelki do oczu i do nosa, żeby zniwelować ilość bakterii chorobotwórczych. Avisanę zakraplamy w momencie na przykład koszowania, czy też w momencie, kiedy gołąb jest zraniony, by ta rana szybciej się zagoiła, bo zasada jest taka, zakrapia-, zakraplając Avisanę na śluzówki, powodujemy nagły wzrost bakterii probiotycznych, które wysyłają sygnał tym chorobotwórczym, że nie ma dla nich miejsca. A zatem w bardzo naturalny sposób i bardzo szybki powodujemy, że zmniejszamy ryzyko zachorowania na przykład gołębi podczas pobytu w kabinie, w koszu transportowym czy też na wystawie.
W naszej hodowli Avisana używana jest dosyć sporadycznie, szczerze mówiąc. Zazwyczaj używamy jej przy urazach mechanicznych, jeśli gołąb jakiś tam pobije się, zazwyczaj dwa samce mają gdzieś tam lekko zranione oczy, po oblocie potrafią puchnąć, wtedy zakrapiamy oko lub nos. I robimy to też po, przy gołębiach, które powracają z lotu po jakimś dłuższym czasie, po dwóch, po trzech dniach wracają dość mocno wyciorane, z zaczerwionymi nosówkami, wtedy też je kropimy. Przed wkładaniem na lot często hodowcy dzwonią, pytają, jakieś tam kilka może razy zdarzyło nam się podczas całej kariery, ale ogólnie raczej przy wsadzaniu na, przy koszowaniu na loty nie zakrapiamy zazwyczaj po powrotach jakichś tam dłuższych przy urazach mechanicznych, ale czasem jeszcze po rozitolu, jeśli zakropimy, a gołębie długo nie mogą dojść do siebie, mają, miały dużo wydzieliny zalegające i mają mocno podrażnione błony śluzowe, widać to, bo mają jakąś tam niechęć do latania dłuższego, zwłaszcza przy upale, to wtedy też zakrapiamy Avisaną, fajnie łagodzi te podrażnienia, pewnie zasiedla tą florę w drogach oddechowych i e, bardzo szybko się poprawia ten stan.